Cześć wszystkim, tutaj Hunter.
I Venus.
Dzisiaj przygotowaliśmy dla Was w końcu wyczekiwany unboxing lalki Venus McFlytrap.
Ze serii podstawowej generacji trzeciej. Zapraszamy.
Dobra, nie czekamy, tylko w końcu ją wyciągamy z pudełka. Zanim Wam pokażemy lalkę Venus, yy, chcielibyśmy Wam pokazać tego ładnego arta, który jest z tyłu pudełka. Nam się bardzo podoba.
To samo mówiłam przy unboxingu e, Abi, że udało im się zrobić postęp w tych artach, bo w tych początkowych, jeszcze raz to powtarzam, one tak były upośledzone. Po prostu nienawidziłam tych artów. Teraz zrobili o wiele lepszy postęp. Tu widać, że e, o wiele puszyste włosy ma e, Venus. A ten zwierzak to... Najbardziej hejtuję tego zwierzaka.
Wygląda trochę jak szop, który zostaje pożarty przez muchołówkę. Oczywiście nie zapomnijmy jeszcze o dodatkach. Pierwszym dodatkiem Venus jest tutaj taki notes albo teczka, choć w sumie można powiedzieć notes.
Mamy oczywiście e, telefon, ale powiem, że ta zieleń mi się nie podoba.
I z tyłu jest yy, muchołówka. Kolejna rzecz to taka butelka, w sumie można powiedzieć taka jakby konewka, coś w tym stylu. Yy, I to jest... I tutaj mamy namalowane truskawki bodajże i kostki lodu chyba. W kształcie czaszki, tak mi się wydaje. Ciekawe.
E, przez to, co mówiłeś e, poza kamerą, że w bajce zrobili jej włosy jako korzenie, to e, mi się wydaje, że to jest mm, nawodnienie do tych korzeni, bo hydrate.
Możliwe. I tutaj nawet, i mamy tutaj art y, Venus, że na włosy to jest pokazane, że na jej włosy to jest. Też bardzo ciekawe. Kolejna rzecz to taki batonik.
Tego zwierzaka to po prostu patrzeć nie mogę.
No ja powiem szczerze, że y, to też była rzecz, która mi się bardzo nie podobało w dodatkach do Venus, ale kiedy właśnie jak ją wyciągnąłem i się okazało, że można ją wyciągnąć z doniczki i bardzo mi się spodobało jego ciałko. I powiem szczerze, że no te, ten ogon, który, ten ogon, który jest tak y, y, korzeniami zawinięty i liśćmi i zakończony właśnie głową muchołówki i w ogóle ten, te, te, tego ciało wygląda, jakby było całe z korzeni zrobione, stworzone.
Ciałko? W porównaniu do głowy?
Bardzo ciekawie to wygląda i powiem szczerze, że od momentu, jak mówiłem wcześniej, wyciągnął, wyciągnę, okazało się, że można ją wyciągnąć z doniczki, to powiem szczerze, że zwierzątko nawet nie jest takie złe. <laughs>
Koncept jest dobry, ale w porównaniu do ciała boli mnie to, że głowa jest o wiele większa, tak samo jak e, Jak miałam te pięć lat, to wtedy głowy strasznie duże rysowałam, a małe ciałko, to, to, to jest praktycznie to samo. I jeszcze...
No to, to jest jak pet shopy.
I ta góra jest o wiele taka bardziej zieleń, ta intensywniejsza, taka bardziej neonowa, a reszta to jest inna.
Wygląda, jakby miał czapkę na głowie. No i ostatnia rzecz to jest taki, no można powiedzieć plecak, choć moim zdaniem to wygląda jak taki koszyk sklepowy. Taki koszyk mm, mniejszy. <laughs> No powiem, szcz- jak mam być szczery, to, to też średnio mi się podoba. Myślałem, że coś lepszego wymyślą dla Venus. Jakąś, nie wiem, torbę z napisem Eko na przykład. Albo nie wiem, jakiś ładniejszy plecak. No dobrze, no to przechodzimy teraz do samej lalki. No i na początku mogę powiedzieć to samo, co było z Abby, a mianowicie wybaczam <laughs> Venus to, że ona ma niestety oczy skierowane na bok. Jak kiedyś mówiłem, i w sumie to było chyba przy Abby, yy, bardzo nie lubię lalek, które patrzą na bok. No, bardzo mi to przeszkadza. Może to dziwnie brzmi, ale no przeszkadza mi to. Ale w związku z tego, że Venus jest moim zdaniem bardzo ładną lalką, no to te oczy wybaczam. <laughs> Na początku zacznijmy od jej włosów, które moim zdaniem są bardzo, ogólnie bardzo ciekawe, ze względu na to, że o ile się nie mylę, nie ma żadnej takiej lalki, która by miała takie włosy.
Urocza.
Bardzo, no właśnie, urocze i takie delikatne w dotyku. <laughs> Można powiedzieć, że przypominają trochę makaron z zupki chińskiej, ale bardzo ciekawe. E, tu na czole jeszcze ma, e,
Baby hair.
no można tak powiedzieć, ma domalowane takie włoski.
No to są baby hair.
I jeszcze na dodatek ma też taką e, spinkę z mucho-, w kształcie muchołówki na włosach. Bardzo ładnie to wygląda.
Od samego początku, jak Venus była e, zaprojektowana, no to zostawili jej ten bok wygolony. Tylko powiem, że on jest plastikowy, domalowany, no pomalowany, a w przypadku z generacji pierwszej jest to meszek. I powiem, że jakby zostawili ten meszek, byłoby to bardziej, nie wiem, bardziej przyjemniejsze i dla oka, jak i dla dotyku.
Nie, nie wiem, czy można to nazwać lenistwem trochę.
Czemu lenistwem? Ej, bez, bez przesady. W sensie do ubrań, do ubrań akurat muszę się odnieść potem, ale jak dla mnie Jest to ładne, podoba mi się, ale jednak sądzę, że jakby zostawili to jako meszek, e, byłoby to chyba lepsze. Uszy ma e, większe, większe niż w tej generacji pierwszej i odstające dosyć bardzo. Ogólnie lalki w trzeciej generacji mają chyba wszystkie odstające uszy. Nie wydaje mi się, że ktoś ma przylegające, a ona ma dość bardzo. E, w sensie to tak aż tak... <laughs> To tak aż tak. E, to, to nie przeszkadza, pasują jej, jednak Cleo, jak ona ma odstające uszy, to tak jak dla mnie dziwnie to wygląda.
Ta Cleo, którą ja posiadam, jakby, jakby ktoś nie wiedział. E, I ogólnie patrząc na jej uszy, przypominają takie liście zakończone ząbkami, Boże, nie ząbkami, takimi, nie no, w sumie takimi ząbkami, igiełkami, coś w tym stylu.
No, ta z szafy.
I kolczyk ma taki srebrny w kształcie kwiatka z korzeniem bodajże.
E, jeżeli chodzi o makijaż, no wiadomo, też bardzo intensywny. E, uznali, że tym razem zrobią e, zielone brwi, bo wcześniej w pierwszej ma ona brązowe, z tego co widzę. Mam chyba neutralne zdanie. Ale też kolor oczu jej się zmienił, bo zrobili tym razem brązowe, a w pierwszej miała błękitne.
Co do stroju Venus, mogę powiedzieć, że wygląda taki trochę w stylu rockowym. Ma y, taką bluzeczkę z długimi rękawami i ten materiał wydaje się taki bardzo delikatny. Nie wiem, jak to powiedzieć.
Taka siateczka.
No, coś w tym stylu, taka siateczka. Mamy tutaj też pasek srebrny z łańcuszkami i tutaj ozdobami. Oczywiście kwiatki.
Na pierwszy rzut oka myślałam, że to jest ta e, nerka. Powiem, bo w sensie prze, przez to, przez to większe.
Mm. No, ale nie, no to raczej zwykły pasek.
To jest zwykły pasek.
No i mamy spodenki krótkie, można <laughs> powiedzieć jeansowe, takie podarte od dołu, niebieskie.
Muszę się wypowiedzieć o tych spodenkach. Przez materiał one mi się wydają tak strasznie tanie, tak dziwnie, dziwnie na lalce wyglądają te spodenki. Przechodzimy do nóżek.
Więc tak, mm, no widać, że Venus ma trochę większe uda.
Do tych ud też muszę się odnieść, ze względu na to... Kurna, tutaj tak nie widać.
Nie będzie chyba tego aż tak widać. O, bardziej tu możliwe.
Um,
Jeszcze zanim ty, ty, ty się <laughs> wypowiesz, to bardzo mi się podoba to, że ona ma tak jakby takie wyrzeźbione na nogach y, te, te gał-, Boże, gałęzie, te pnącza, te liście. To mi się bardzo podoba, że ona ma tak wyrzeźbione na tych nogach.
na kamerze chyba nie widać tego aż tak, ale jak zobaczyłam w pudełku i się rozpakowywało tą Venus, to mi się wydaje, że Jak są grube uda, to one tak strasznie tutaj się zwężają do, do tych kolan. Te proporcje, mogę się mylić, ale no jak tak na to patrzę, to mi się wydaje, jakby tu były trochę za chude.
Nie wiem, szczerze mówiąc, mi to ciężko powiedzieć.
No tu takie jajo i potem tak się tu zwęża bardzo. A to powinno tak płynnie iść.
Nie wiem, może po prostu fabrycznie tak, akurat przy tej lalce jest tak <laughs> zrobione, nie wiem. Ale moim zdaniem nie jest źle. E, na jednej nodze ma trochę dłuższą, nie wiem jak to, skarpetę?
No to jest e, zakolanów, zakolanówka?
Taka podkolanówka? Zakolanówka.
W, bo w sensie podkolanówka to to jest to ze względu na to, że e, poniżej kolana.
Że poniżej kolan.
To jest do kolana.
Nadkolanów.
No.
No to powie, no to nadkolanówkę, nadkolanu, zakolanówkę.
<laughs> Za kolan.
Zakolo, e, zakolanówkę ma, e, taką podartą, widać tutaj aż trzy dziury. Po drugiej stronie ma trochę krótszą, siatkowatą. I w sumie tyle. Dobra, no i jeszcze zostały buty Wenus. Em, są one takie z góry różowe, z dołu bardziej srebrne.
No taki gradient.
Właśnie tutaj mamy z przodu takie ząbki. Z tyłu mamy obczas, obcasy, yy, owinięte takimi pnączami.
No i ogólnie buty są owinięte tymi plączami.
Tak, tak właśnie. I tutaj mamy kwiatki. Em, no i jeżeli chodzi o buty, to powiem szczerze, yy, szału nie ma. Takie osiem na dziesięć, siedem na dziesięć bym dał, powiem szczerze.
E, przez ten szary jakoś mi nie, nie wchodzą te buty. Ze względu na to, że na pudełku no to pokazali, że one są srebrne, a tutaj ten szary to jest taki strasznie matowy i mm, no w sumie nie wiem, jakby to inaczej mieli zrobić, no ale ogólnie przez ten szary jakoś mm, nie pasuje, nie pasuje mi ten kolor do Wenus.
Nie wiem w sumie. No jak mówiłem, buty są nawet, nie są aż takie złe, ale mogły być lepsze po prostu, o tak powiem.
Możliwe, że się czepa, <laughs> czepam.
<laughs> Czepa.
Możliwe, możliwe, że się czepiam, bo ja na ogół wolę takie stonowane kolory, dlatego moim zdaniem ogólnie też pierwsza generacja też wygrywa w kolorach, ale mogli to zrobić lepiej.
Ale nie jest tak źle. <laughs> Yy, Na sam koniec macie tutaj jeszcze porównanie lalki Wenus z generacji pierwszej i generacji trzeciej. Jak widzicie, Wenus z generacji trzeciej jest nieco wyższa i nieco bardziej intensywna.
I tak, ogólnie jeżeli chodzi o mnie,
Intensywny kolor, a nie intensywna. Ty sam jesteś intensywny.
no to, no to ma bardziej intensywny kolor skóry niż g- z generacji pierwszej.
Ogólnie kolorów.
Okej. Boże, ale ty się czepiasz tych kolorów.
Mi, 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 mi.
I tak, <laughs> ogólnie, e, jeżeli chodzi o mnie, to tak, e, minus jest taki, że... No dobra, oczy to już pominę.
Patrzę z boku.
Oczy już pominę, żeby nie było, że za bardzo przesadzam. Ale no e, tak, strój, e, ogó- bluzka jest bardzo fajna, spodenki powiem, że trochę średnie. I buty, ale buty to powiem tak, nie jest źle i nie jest dobrze, więc takie pół na pół, więc ogólnie jest w porządku. E, co do dodatków, to powiem szczerze, no plecak badziewny.
Ale przynajmniej wszystko mieści.
A no dobra, ale to i tak nie, nie, mm, to i tak nic nie zmienia. A co do zwierzaka, to mogę powiedzieć, że e, jak go zobaczyłem po raz pierwszy w internecie, to bardzo mi się to nie spodobało. I w ogóle miałem takie myśli, że mam nadzieję, że oni w końcu zmienią, ko- zmienią w ogóle wygląd tego zwierzaka, może będzie inny. A okazało się, że jednak to już jest y, zakończony projekt, więc no cóż. Ale może to dziwnie zabrzmi, ale po tym, co się okazało, że <laughs> można go zdjąć z doniczki e, i ogólnie obejrzałem go z bliska, no to stwierdziłem, że zwierzątko nie jest aż takie złe. Co prawda dalej wygląda jak szop, który jest pożerany przez muchołówkę, ale nie jest aż takie złe te zwierzątko, jak myślałem wcześniej.
A nie wspominasz, że chciałaś go wybimbać, <laughs> jak kupisz tą lalkę?
I w... chcia... no chciałem, ale już mi przeszło. A jeżeli chodzi ogólnie o samą ocenę, to dałbym Venus osiem na dziesięć. A ty, Venus?
O kolorach się wypowiedziałam, o spodenkach się wypowiedziałam, że dla mnie są tanie. Buty nie są dobre, nie są złe. Mogło być lepiej, ale też nie jest najgorzej. Uda, do ud też... Nie wiem, czy ja się aż tak za bardzo czepiam szczegółów, czy cokolwiek, ale coś mi w tych udach nie pasuje. Przez, e, przez to, co ja powiedziałam, że one tak się e, zwężają do tych kolan, aż takie te kolana za chude się wydają. W porównaniu, że no tu no ma te grube uda i łydki. Ale na ogół uważam, że e, jeżeli to jest e, takie odświeżenie wyglądu Venus właśnie na tą trzecią generację, uważam, że zrobili kawał dobrej roboty.
To byłoby na tyle.
Yy, bardzo dziękujemy za obejrzenie naszego unboxingu. Yy, nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę, subika, jeżeli jesteś nowy, oraz dzwoneczek. A także napisać jakiś miły komentarz, żeby było trochę <laughs> więcej zasięgu, bo im więcej zasięgu, tym więcej wyświetleń, a im więcej wyświetleń, tym więcej pieniążków.
A im więcej pieniążków, tym więcej lalek.
<laughs> Boże, nie wierzę, że ja to powiedziałem. No dobrze, no to nie przedłużamy. Życzymy miłego dnia, czy tam nocy, w zależności o której to oglądacie. To cześć, trzymajcie się.
Pa, pa!